Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie!
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie poprawiamy fryzurę i będziemy nagrywać film z tematem podsumowania żniw. Dlaczego tak późno? No dlatego, że nie miałem selfie sticka i nie mogłem Wam nagrać. A tak poważnie, no doba ma dwadzieścia cztery godziny i nie było po prostu czasu, chociaż wiem, że było wiele pytań odnośnie odmian i dlatego chciałem Wam to podsumować. A jeżeli chodzi o same filmy ze żniw, te filmy będą dodane w międzyczasie, jak będzie troszeczkę więcej wolnego czasu, to poobrabiam do końca te filmy ze żniw i z siewu. Dlaczego też tak późno? E, tak jak mówię, doba ma dwadzieścia cztery godziny, wszystkiego się nie zdąży. YouTube jest dodatkiem, gospodarstwo jest na pierwszym miejscu i rodzina. I tematy, które są ważniejsze, to jest to. I kolejny temat jest taki, że nie miałem czasu po prostu pojechać i zrobić badań, a myślę, że te badania są dosyć ciekawe i no, będą miały też znaczenie w moim przypadku wyboru odmian na przyszłość. Więc przeniesiemy się tutaj, będziemy mieli... Powiem tak, nagrywam ten film drugi raz w związku z zaistniałą sytuacją, że pomyliłem się troszeczkę z plonami i musiałem to sobie unormować, spisać na kartki. Dla ciekawskich w ten sposób wygląda Reform prosto z kombajnu, a w ten sposób wygląda Reform nie prosto z kombajnu. Przebarwienie, które tutaj widzicie na kamerze, wynika z tego, że GoPro oddaje w ten sposób, a nie inny sposób kolory. Jeżeli chodzi o pszenice, które były w tym roku, to był Reform, to był Banatus i to była Euforia. Jeżeli chodzi o pszenżyta, był to Tadeus i pszenżyta plony znacie. Było to podawane w okolicach żniw. Napiszę ewentualnie to w komentarzu, bo no nie pamiętam, wydaje mi się, że to było gdzieś tam w okolicach sześciu siedmiu ton. Jeżeli chodzi o pszenżyta, żeby to szybko podsumować, to pszenżyta ja, które miałem, no to były pszenżyta w tym roku Tadeus, w tamtym roku Tadeus, a wcześniej był to Meloman i z Melomana zrezygnowałem tylko dlatego, chociaż Meloman bardzo fajnie plonował, osiągałem, przejdę tam, bo tam będzie lepsze oświetlenie. Melomanie osiągałem plony, e, udawało mi się osiągać plony powyżej ośmiu ton, natomiast z Melomana i ogólnie mogę polecić tą odmianę, natomiast Meloman mi wypadł, wypadło mi prawie siedem hektarów dwa trzy lata temu, kto śledzi, kto ogląda, to mniej więcej e, może pamiętać te filmy w okolicach Wielkanocy, przesiewałem wtedy, bardzo długo czekałem na przyjazd osób z ubezpieczalni w samą Wielkanoc jakoś, czy tam w okolicy Wielkanocy musiałem to przesiewać. Wypadło mi na pleść śniegową lub pałecznicę, zalegał śnieg tam i po prostu siedem hektarów Melomana mi wypadło, w związku z tym zrezygnowałem z niego. Jak popatrzyłem na badania porejestrowe i ogólnie na cechy odmiany, właśnie dlatego zmieniłem Melomana na E, Tadeusa, no bo ma lepszą odporność na tę chorobę, może też był za gęsto wysiany i termin siewu był za wczesny. Jeżeli chodzi o właśnie Tadeusa, no to to jest gdzieś tam mój faworyt Tadeusz z Melomanem, może jakiś tam Orinoco, może jakiś tam Trapero, gdzieś tam te odmiany mi siedzą w głowie i generalnie te odmiany Rotondo. E, tylko bym musiał poczytać o tym. Ja generalnie ostatnimi latami Meloman i e, Tadeus, z tym, że Tadeus ani razu nie był na jakimś super stanowisku i ani, ani razu nie wywalił jakiegoś cudownego plonu. Jeżeli chodzi o pszenicę, pierwsze co to powiem plony, bo to najbardziej was będzie interesowało, chociaż dla mnie to nie ma aż tak potężnego znaczenia, bo to będzie w dalszej części filmu powiedziane. Jeżeli chodzi o Euforię, Euforia mnie najbardziej zawiodła. Plony były od pięć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem kilogramów do sześć tysięcy dziewięćset, jakieś siedemset, wydaje mi się, że jedno pole też było, czyli w okolicach pięć, powiedzmy sto siedemdziesiąt pięć, dwieście, siedem, siedemset, coś w tym stylu. Potem jest Banatus, który mówię od najsłabszych. Banatus, tutaj patrzę, jest siedem sto dziewięćdziesiąt cztery, natomiast Banatus jest niedoszacowany, bo nie mam jeszcze wag, jednej wagi tam podanej, ale to będzie tam granica, że być może podbije mi tam pięćdziesiąt lub sto kilo na hektarze, więc powiedzmy, że ten Banatus to był siedem dwieście do, do siedem trzysta, siedem trzysta pięćdziesiąt, bo mówię, no nie mam jeszcze, niepoważone tam to zostało, ale to nie jest zależne ode mnie. Jeżeli chodzi o taką petardówę, która jest między innymi na tej przyczepie za mną, no to jest Reform, który jest R G T Reform, który jest siany drugi, drugi lub trzeci rok. Nie, przepraszam, trzeci albo już czwarty. No i Reform skutecznie podbił plony i skutecznie na jednym z pól, na których było stanowisko po buraku, fajne pole, na którym no zawiodła mnie tam najbardziej Euforia, bo widziałem jasno, jak ona się dużo gorzej dokrzewiła, ale do tego też nawiążę. Generalnie tak, Banatus i Reform po tej jedynkach wyglądały dużo gorzej od Euforii, natomiast Euforia dużo gorzej się krzewi. Jeżeli chodzi o wysiewy, to wysiewy były w okolicach trzystu osiemdziesięciu do czterystu roślin. Ja sieję gęsto i ja się tego będę trzymał, chyba że ta tutaj maszyna no, pozwoli mi do tego stopnia e, umieszczać precyzyjnie nasiona w glebie, że nie będę musiał bezsensownie zwiększać normy wysiewu, natomiast w tym roku na pewno to zrobię, ze względów na tych, że jeszcze tej maszyny w pełni nie znam i nie czuję się komfortowo nią siejąc, jakoś mega komfortowo i jakby no wiesz, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o, żebyście też mnie dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ja będę mówił źle o Banatusie, bo nie dostałem go do jakichś reklam czy coś w tym stylu. To są w pełni moje obserwacje, to są, obserw- to są w pełni moje e, jakby tematy. Ten Banatus z Reformem, bo to trzeba przyznać, że z Reformy wyglądały z wiosny najgorzej, Euforia najlepiej, natomiast Euforia zaplonowała najgorzej i to jakby najgorszym tematem w tym roku jest Euforia. Potem jest Banatus, potem jest Reform. To trzeba jasno sobie powiedzieć. Natomiast Kupiłem Banatusa, natomiast jeżeli bym miał te badania, które mam przed sobą, czyli białka i e, e, opadania, Banatusa prawdopodobnie bym nie kupił. Dlaczego? No dlatego, że Euforia gdzieś w okolicach dwanaście cztery, tutaj dwanaście i pół. Jeżeli chodzi o gęstość siedemdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o Banatusa, białko. Mówiłem tam białko, tak? dwanaście cztery, dwanaście pięć. Banatus. No teraz słuchajcie, co jest najlepsze, bo to jest generalnie drugi rok Banatusa. No i mówię, zaplonował właśnie te tam koło siedem dwieście. Mówię, okej, fajnie, zostaje, nie? No i kupiłem właśnie kwalifikat, stoi tutaj obok. No i słuchajcie, białko. Teraz słuchajcie. Obornik pod rzepak, po rzepaku obornik i sto sześćdziesiąt azot. Białko w Banatusie jedenaście cztery. Zbiór Reforma, o którym teraz będę mówił, był po deszczach, po Banatusie. I teraz ciekawostką jest to, że Reform w klasyfikacji P D O jest jako C. Banatus jest jakościówką, nie? I słuchajcie, Reform e, trzynaście białko, to no nie są to za cudowne wyniki, nie? Umówmy się, ale gęstość trzyma siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć dziewięć, nie? I, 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 i białeczko trzynaście, Euforia dwanaście i pół. No nie są to jakieś wyniki najcudowniejsze, jakby w tym roku. Jeszcze tam muszę sobie takiego miksa zrobić. No ale jeżeli chodzi o, o właśnie, mówiłem już o tych plonach, no w okolicach Reform osiem czterysta, osiem sześćset, nie? I na polu, na którym miałem Banatusa, Reforma i Euforię, no to było widać no przepaść, nie? Pomiędzy Reformem i Banatusem, a Euforią. Na, na jakby korzyść Banatusa z Reformem. No tylko ten Banatus mnie tutaj zawiódł tym, no bo stanowisko dobre, no troszeczkę mogłoby być lepiej odkwaszone, nie? To przyznaję, że odkwaszone mogło być lepiej, no ale no, żebyście mnie dobrze zrozumieli, ja nie mówię, nie chcę mówić jakoś źle o tym Banatusie czy coś, no ale to nie jest dla mnie, na moich działkach, na moich, e, na moich e, po prostu polach, to nie jest żaden fajerwerek, nie? Ja bym go stawiał w klasyfikacji gdzieś w okolicach Euforii. Szczerze to jakbym wiedział, że to białko tak słabo wyjdzie, to bym wolał to obsiać Euforią gęściej, czyli zwiększyć ilość wysiewu Euforii, nie wiem, czterysta powyżej czterystu w terminie. Euforia się dużo gorzej krzewi od tego Banatusa, to trzeba przyznać, nie? No i mam dużo wyższą rozodporność, bo Banatus ma cztery i pół, a Euforia ma szóstkę, nie? Czyli to pewniejsza odmiana dla mnie. No i w ten sposób to wygląda, czyli jeszcze wracając, Euforia od pięć dwieście do sześć dziewięćset, siedemset.
E, Banatus siedem dwieście, no i tam osiem czterysta, osiem sześćset Reform. No więc Reform jest takim fajerwerkiem, który właśnie jest klasyfikowany jako C, a jest, no, mm, to jest dywan, nie? On się tak dokrzewia, ja go sieję gęsto, ja go sieję trzysta osiemdziesiąt roślin, u mnie się gęste siewy sprawdzają. E, te reformy były zawsze siane na dobrych ziemiach i od tego roku, w tym roku będziemy planowali tego właśnie reforma ze względu na to, że ja czyta, czytając o tej odmianie niby się bardzo dobrze, to nie jest też tak, że ja, wiecie, bo wy mówicie, a to re-, reklama tego, tamtego. Nie, no ja to zawsze za-, będę zaznaczał. Jeżeli jest typowo reklama, to jest to zaznaczone w filmie lub jest hashtag tam współpraca reklamowa, to spo-, sprawdzajcie to też u innych youtuberów i to jest to wszystko, to, jest, to są moje pomiary, to są moje wagi, to, to są wagi, które zostały gdzieś tam poważone. Ja to wam mówię jako kumpel, no bo wiem, że są właśnie, znaczy jako rolnik, jako rolnik rolnikowi, o, do tego nawiązuję tam kumpel, nie kumpel, ja tam wiesz. O to chodzi mi, nie? Że, że ja tutaj nie, że ja, nie wiem, R G T mi daje jakieś tam nasiona czy coś w tym stylu, no ale ze względu na to, że to R G T się sprawdza, czytając o tym reformie, on się bardzo fajnie adaptuje do warunków. E, jeżeli chodzi o te plony, no to musicie też wiedzieć, że, bo ktoś też pytał, o co to jest, żeby taki plon pszenżyta czy czegoś mieć. To znaczy, P H ja mam w okolicach, e, najmniej to jest sześć. Ja mam tak doprowadzone w tej chwili, że najmniej to jest sześć, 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 cztery, sześć, trzy, sześć i pół. No i jeszcze będzie w tym roku te działki, które mają szóstkę, będą poprawiane. Ktoś powie, no to będzie jechał za wysoko na średnich, no bo nie będą mikro pobierały, no tam mikro, ale jakie wykorzystanie azotu, jaki dostęp do fosforu, nie? To ja do tego doprowadzam, bo ja też z burakiem jadę i, i mi to pasuje, nie? Także, e, także w ten sposób to wygląda. I teraz jeszcze taka rozkmina na temat euforii. Euforia stała z wiosny. Bomba azotu, nie bomba azotu, ale dwieście kilogramów azotu marzec, chwilę później, zaraz dopakowane do stu sześćdziesięciu w R S M-ie trzydzieści dwa. Dlaczego trzydzieści dwa? No bo moim zdaniem trzydzieści dwa nie przypala. Na grubej kropli ja nie widzę, żeby ten R S M przypalał i trzydziestki dwójki się trzymam. Kizerytu nie dostawały, kizeryty dostają tylko rzepak. Co było stosowane? Metrybuzyna, flufenacyd, diflufenikan. Nigdy nie stosowałem tych substancji. E, Zastosowałem Bakarę Trio plus Toskanę, to jest chyba tibenuron metylowy sulfonylomocznik. Nigdy wcześniej tego nie stosowałem. Z reguły opierałem się na chlorotulu-, chlorotuluronie, diflufenikanie i tibenuron, tibe, i sulfonylomoczniku. Tam granstarowane, pochodne granstarowatych substancji. I to mi się w miarę sprawdzało, ale z reguły miałem poprawki. Natomiast zboża wyglądały lepiej. W tym roku było wypalone do gołej ziemi. Z rozmów ze znajomymi być może zbyt gęst, zbyt płytki siew, no bo jednak siane famarolem redlice za wysoko, może korzonki pobrały, bo ta euforia stała z wiosny. Uważam, że euforia Ewidentnie coś jej nie podpasowało, może to był ten rok, może warunki jej nie podpasowały do krzewienia, a może ja spieprzyłem e, tymi herbicydami. Pytanie to jest też do was, bo ja tak jak mówię metrybuzyny, teraz mam bardzo duży dylemat, czy tą metrybuzynę w tym roku zastosować, czy nie, bo ja zawsze się opierałem na chlorotoluronie, e, tak jak mówiłem, i dyflufonikanie, i tym granstarowatym temacie sulfonylomoczniku, a w tym roku zero poprawek, a z reguły miałem te poprawki, nie? I teraz tak, e, część osób, gro osób twierdzi, żeby na szpilkę cykać e, metrybuzynę. No ja w tamtej etykiecie środka jest, że on jest od trzech liści. No i ja zastosowałem to później. No i teraz pytanie, czy zrobiłem tu błąd, czy nie. No ale etykieta jest etykietą. Moje wrażenia odnośnie tego, bo tak jak, znaczy z rozmów to też, że metrybuzyna obniża zimotrwałość. Ja uważam, że być może zastosowałem ją późno, nie miałem takich sytuacji długo i fito jako takie, zobaczcie, fito nie wyszło na tej euforii. Jak ktoś chce, to niech wróci do tych moich filmów z wiosny. Natomiast ja po euforii nie widziałem, ale ona stała, ona się nie krzewiła, jej coś nie pasowało. Na słabych stanowiskach, no i uwrocia spalone, nie? Total. Tam, gdzie na uwrociach lanca dwa razy się nałożyła, gdzie nie zdążyłem wyłączyć, tam miałem problem z membraną w elektrozaworze. Już są wszystkie wymienione, co roku je po R S M-ie będę wymieniał, bo R S M po prostu gumy rozbiera. No to wypalone do gołej ziemi. I ja uważam, że te herbicydy w jakiś sposób zareagowały z tą euforią, bo potencjał pól, e, powiem tak, dziewięć hektarów euforii plon, e, tam koło siedem, siedemset, a obok e, cztery hektary, tylko że gnojowica dolana, ale stanowiska bardzo fajne. No i tam e, około osiem czterysta, czy tam, e, no, ponad tam osiem chyba pięć, sześćset, tak? Tu osiem sześćset, czyli przebite na pewno osiem i pół na reformie. E, pole przy polu. Stanowiska, odkwaszenie, wszystko w zasadzie to samo, tylko tyle, że euforia, reform, nie? To jest taki, taki, taki temat, no więc tu euforia, no przywiodła mnie w tym roku, zawiodła trochę, a Banatus mnie jakby no spoko niby zaskoczył, chociaż jak zobaczyłem te wyniki białka, no to mnie trochę jakby no zasmucił, nie? Bo spodziewałem się, że tam bite dwanaście i pół będzie się działo. Mocznika, nic takiego rzeczy, nic tam w czerwcu nic absolutnie nie było stosowane. Uważam, że te wyniki są spoko, no ale Banatus no poległ, nie? dwanaście i pół Euforia, trzynaście Reform, który jest pszenicą C-klasową, w zasadzie paszówką, a przechodzi konsumpcję na dwanaście i pół, no więc ja jestem zadowolony. I teraz co w tym roku? Ze względu na to, że ten Reform bardzo fajnie wychodzi, zdecydowałem się tak, R G T Diplom to akurat z Ampolu, to też nie jest reklama, to mogę powiedzieć, bo, bo gdzieś tam tu się współpracuje z nimi. Nie chcą dawać żadnych promocji niestety na, wiesz, na nagrywanie filmów, co mnie bardzo smuci, ale czekamy ciągle, czekamy z otwartymi rękoma na wszystkich reklamodawców, tak? Nie no, bekę kręcę. Diploma akurat mieli tutaj u nas, więc tego diploma Się zdecydowałem, tam chyba z pół tony jest kupione. Reform oczywiście wraca jakby dalej, no bo, no bo jest, na razie się sprawdza. Minus reforma, mrozoodporność cztery. To musicie wziąć to pod uwagę, bo póki co nie było zim. Jak przypierdzieli zima, żeby nie było tak jak z talerzówką Mandamas gdzieś na TikToku, że ciekło z piast. A Zelma mówił, że taka super. No to żeby nie było, że a Zelma mówił, że reform taki super, a mi wymarzł. Mrozoodporność cztery. Bierzcie to pod uwagę. Macie P D O, poczytajcie sobie o tych odmianach. Mrozoodporność Banatusa cztery i pół, pewniejsza. Euforia szóstka, pewniak, nie? Dlatego ta euforia też u nas zostaje. Czyli to będzie euforia, będzie R G T Diplom, będzie R G T Reform na ten rok, próba L G Ceramic, bo była polecona mi ta odmiana, też niska mrozoodporność, chyba koło czwórki. E, no nie wiem, bilans na przykład też miałem, ale miałem tylko pasek, fajnie wyglądał, ale nie tak, że mierzyłem mu plon, nie? No i e, Kilimandżaro. I Kilimandżaro polecone przez kumpla Piotra, pozdrawiam serdecznie. Też na pewno się fajnie krzewi, też tak jak właśnie z kolegą rozmawiałem, to te kłosy aż pozlepiane. I Reform tak samo się zachowuje. Jak się dokrzewi, to ten kłos na kłosie siedzi, aż normalnie te kłosy się... To na filmach było nawet e, ostatnio, e, jeden z ostatnich filmów ze żniw, resztę tych filmów dokończę. Także no, ja mówię, tak to wygląda. Ten Tadeusz nigdy też nie zaplonował u mnie jakoś tak, że urwał głowę, ale on nigdy nie był też na cudownych stanowiskach, bo ze względu na brak magazynów, no wolimy siać pszenicę i tą pszenicę po prostu łatwiej jest nam zmagazynować, a tego pszenżyta, no tak te tam trzy cztery hektary do siedmiu hektarów, nie? No to też nie jest, no i z reguły sta-, słabsze stanowiska są tym pszenżytem, no a to tam gdzieś tam siódemki. E, jeszcze to pszenżyto wam napiszę w komentarzu. Także tak to wygląda, dylemat dla mnie, co właśnie z tą metrybuzyną. E, właśnie kumpel jeszcze mówi, a może za płytko zasiana i korzonki szybko zaciągnęły. No chyba jednak tą metrybuzynę i te tam bakary, chociaż to nie ma rejestracji, widzisz, ta, w karcie charakterystyki, w charakterystyce jest, że rejestracja jest od trzech liści. No więc tu wypadałoby ją zastosować, a ekspert na przykład ma na pewno szybciej, tak? Z tego, znaczy chyba, bo nie pamiętam etykiety eksperta, bo nigdy go nie stosowałem, nie? Nigdy nie stosowałem ekspert meta. Ojciec kiedyś mówił, że taka sytuacja była, że zboża popaliło i tego eksperta zawsze mi tak odradzali, odradzali, zawsze te chlorotolurony, diflufenikany albo diflufenikan, flufenacet. No i tak e, pytanie też dla was, dla, dla osób, którzy, które mają większe doświadczenie z metrybuzyną, jakie wasze zdanie, czy, czy ta metrybuzyna mogła negatywnie wpłynąć na dokrzewienie się tej euforii, która była siana czterysta roślin, nie? Która była sta-, siana czterysta roślin i uważam, że jej tej gęstości zabrakło i to wyglądało dla mnie jak przypalenie, chociaż i tak się zaskoczyłem pozytywnie, no bo do tam sześć dziewięćset do siódemkę, czyli utrzymała jakąś tam normę na tych normalnych stanowiskach. Na słabym stanowisku euforia siana czterysta roślin pięć sto sześćdziesiąt osiem, nie? Tyle w temacie. Wszystko wiecie. Trzymajcie się, heja.